Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem.
Czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać?
Jezus im odpowiedział.
Idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie.
Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie.
Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: Oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on.
Szczęść Boże, witam wszystkie dzieci. Tak, czas weekendu to czas sprzątania. I dzisiaj tak mi się to skojarzyło z tą Ewangelią, bo pytanie skierowane do Jezusa. Czy Ty jesteś tym, którego mamy oczekiwać?
I on nie mówi, tak, jest, to jestem ja, jestem dobry, jestem taki czy inny, tylko mówi o swoich dziełach, o swoich czynach, bo to one świadczą o człowieku. Nie tylko gadanie, bo można dużo mówić, a mało robić, albo można mówić pięknie, a być zupełnie innym człowiekiem i to jest okropne. Dlatego ten adwent niech będzie czasem nie tyle gadania, co działania. Nie tyle mówienia, będę lepszy, poprawię się, będę sprzątał, będę to i tamto, ale to ma być czas robienia, czas działania. Więc słuchajcie, zamiast gadać, do dzieła. Czego jeszcze nie zrobiłeś w tym adwencie? Co zaniedbałeś? Albo jakie masz postanowienie? Może ktoś sobie postanowił, będę lepszy dla innych, to bądź lepszy. Nie mów o tym, tylko bądź lepszy. Może ktoś z was postanowił, będę sprzątał w pokoju, to sprzątaj, a nie gadaj o tym, tylko zrób to. Jeśli jeszcze czegoś nie zrobiłeś, a to postanowiłeś, to uwaga, połowa adwentu prawie za nami, do dzieła. Po czynach poznajemy człowieka. Do dzieła. Amen.
Tuż, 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 Jezus jest tuż, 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 Jezus jest tuż, tuż. Muszę się nawrócić, więcej się nie smucić, pogodzić się z kolegą, uśmiechnąć się do niego, bo tuż, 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 Jezus jest tuż, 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 Jezus jest tuż, tuż. Odrzucę co nieświęte, serce swe napełnię, na nowo się otworzę, miejsce Bogu zrobię, bo tuż, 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 Jezus jest tuż, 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 Jezus jest tuż, tuż. Muszę się nawrócić, serce swe przewrócić, na głowie swojej stanąć, by dostać się do Niego, bo tuż, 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 Jezus jest tuż, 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 Jezus jest tuż, tuż. Światłość Twoja we mnie niech znowu zajaśnieje. Zerwę z grzechem wiernie, nawrócę się, to pewne, bo tuż, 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 Jezus jest tuż, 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 Jezus jest tuż, tuż.